Minęło sto dni i warto dokonać pewnego rodzaju resumé tego, co się w tym okresie udało zrobić i niewątpliwie można podzielić dzisiejszą wypowiedź na takie dwie główne części. Co udało się zrobić zewnętrznie, czyli przede wszystkim dla obywateli, i co udało zrobić się tutaj wewnętrznie dla urzędników, czyli również pośrednio dla obywateli. Jedną z pierwszych decyzji, które towarzyszyły, <clears throat> była decyzja pozyskania miejsc parkingowych przy drugim budynku starostwa przy ulicy trzeciego Maja, prawda? I tutaj udało się praktycznie biorąc doprowadzić do sytuacji, w której lada dzień, jeżeli zarząd województwa decyzję dla nas korzystną podejmie, otrzymamy działkę i ofiarowując w zamian samorządowi województwa działkę przy ulicy Kowalskiej, działkę, na której prawdopodobnie <clears throat> będzie tworzone w przyszłości pogotowie. Natomiast my dzięki temu uporządkujemy sprawy parkingowe, ponieważ mieszkańcy naszego powiatu mają kłopot z zaparkowaniem pojazdu związanym z bytnością w sądzie, z bytnością w naszym budynku i załatwiając sprawy w Wydziale Komunikacji, w Wydziale Geodezji czy Rolnictwa, jak również ci, którzy przyjeżdżają w tamten obszar w celach leczniczych. Pan starosta Krzewicki również czyni, zada- czyni zabiegi, aby jak najszybciej również zmienić oblicze tego parkingu od ulicy trzeciego Maja, czyli zlikwidować pozostałość po starym szambie i też umożliwić większą niż dotychczas pojemność tego parkingu. Jeśli chodzi o Wydział Komunikacji, to na pewno pozytywnym dla obywateli zaskoczeniem było zlikwidowanie dnia wewnętrznego. W tej chwili już wszyscy mogą od poniedziałku do piątku załatwić sprawy komunikacji i pojutrze przyjeżdżają panowie dyrektorzy z Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Przystępujemy do drugiego etapu, czyli informatyzacji tegoż wydziału, w tym znaczeniu, żeby obywatele mogli część spraw realizować za pośrednictwem internetu, prawda? Mamy w Polsce dostępny taki program, który się nazywa InfoCar. Mamy parę starostw, który, na które się spojrzymy. Obywatel może wcześniej umówić się w Wydziale Komunikacji na konkretną godzinę, w której załatwić ma sprawę.
Pojawi się system kolejkowy i miejmy nadzieję, że, że, że jak nam się następne spotkanie za sto dni uda tutaj zorganizować, to będziemy już mogli o tych planach naszych powiedzieć jako o sprawie dokonanej. W zakresie spraw związanych również z drugim wydziałem działającym przy ulicy trzeciego Maja, czyli z Wydziałem Geodezji, tam trzeba było troszeczkę wesprzeć kadrowo, bo obywatele sygnalizowali, że sprawy idą dość długo. Wydaje się, że praktycznie od pierwszego kwietnia istnieje szansa, że troszeczkę przyspieszą. I to też była decyzja konieczna, no bo nie możemy jako powiat odróżniać się od innych powiatów czasem załatwiania spraw związanych z obszarem geodezyjno-kartograficznym. <clears throat> Jeśli chodzi o budynek, w którym jesteśmy, czyli budynek trzeciego Maja, dwie decyzje były konieczne i zostały podjęte. Powołanie dwóch nowych, młodych kierowników, kierownika Wydziału Promocji, pana Wiśniewskiego, i kierownika Wydziału Organizacji, pana Wojtka Kulińskiego, specjalistę od spraw środków unijnych, wieloletniego pracownika Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego. Prawda? Andrzej Wiśniewski na pewno zdążył już zaistnieć, ponieważ pracuje od pierwszego stycznia jako istotnie zmieniający oblicze powiatu w mediach elektronicznych. Myślę, że to obywatele widzą. Zmieniła się istotnie strona internetowa, weszliśmy na Facebooka, mamy z mieszkańcami kontakt cyfrowy, każdy może starostę zapytać, każdy może dać pewną sugestię. My z tych sugestii istotnie korzystamy i, i niewątpliwie dochodzą do mnie głosy, no bo jednak kilkanaście lat <clears throat> byłem pracownikiem WORD-u Warszawskiego, więc z tamtego obszaru dochodzą sygnały, nawet dzisiaj podczas spotkania, że ta nasza strona internetowa stała się bardzo atrakcyjna. Powoli zaczyna się bieg po to, żeby móc na nim zaistnieć. Dzisiaj też jeden z gości wyraził taką wolę, żebyśmy informowali o jego dokonaniach. Będziemy to robili, bo to wszystko służy naszym mieszkańcom. Andrzej rozpoczął, Wojtek będzie kontynuował elektroniczne zarządzanie dokumentami. Taki projekt informatyczny, którego celem jest sytuacja, w której obywatel nie musi przyjść fizycznie do urzędu, żeby załatwiać swoje sprawy. Stworzyliśmy na dole biuro obsługi, można je zobaczyć. Są tam czekające, uśmiechnięte, życzliwe urzędniczki, które na razie jeszcze przyjmują gości, natomiast na pewno w układzie Realnie patrząc, nie mniej niż pół roku spróbujemy uruchomić bardziej tak zwany ePUAP i umożliwić obywatelowi przesyłanie za pośrednictwem ePUAP-u różnorakich pism. W miarę możliwości na razie nie za dużo, bo infrastruktura budynku nie pozwala. Ułatwiliśmy kontakt niepełnosprawnym i, i, i osobiście często sprawdzam, jak długo trwa tak zwany czas reakcji na dzwonek, który został zainstalowany, tak aby temat niepełnosprawności był przez nas dostrzegany. Zresztą dzisiejsza konferencja też się od tego rozpoczęła, że pokazaliśmy, iż w tym obszarze będziemy wyczuleni. No niestety taką mamy cywilizację, taki mamy świat, że tych zjawisk będzie więcej, aniżeli mniej. W tym obszarze, w obszarze szeroko pojętej polityki społecznej też dokonałem pewnych istotnych przesunięć, mianowicie pana tutaj dzisiaj obecnego Grzegorza Orła uczyniłem moim pełnomocnikiem do spraw zdrowia i polityki społecznej. Pan Grzegorz będzie się zajmował zarówno obszarem troski o zdrowie naszych obywateli, jak i obszarem rozpoczynającym się od domów dziecka, przez domy pomocy społecznej, przez różnego rodzaju warsztaty terapii zajęciowej, szkolnictwo dla osób specjalnej troski. Pochwalę tutaj nasze domy pomocy społecznej. Ja jestem po wizycie kolejnego domu. Byliśmy w Sanikach z panem starostą w czwartek i, przepraszam, w piątek byliśmy, w piątek rano. I, i po Czarnowie, po Gostyninie, po Rogorzewku, no jest to na pewno dom i miejsce, którego można się nie tyle nie wstydzić, co można nawet pochwalić ten dom za stworzenie w nim niesłychanie przyjaznych i dobrych dla tych ludzi, którzy wymagają tego typu opieki. Zresztą generalnie rzecz biorąc, widzę dla naszego powiatu w tym obszarze pewną szansę rozwojową. Społeczeństwo będzie się starzeć. Wiemy o tym, czytając gazety czy, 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 czy inne media. I, i, i na pewien sposób profil usług, nie, który jeszcze dziś jest bardziej nakierunkowany na osoby młode, będzie przesuwał się w kierunku troski o życie, o, o zdrowie, o godne przeżywanie ludzi właśnie starszych. I tutaj <clears throat> w tym obszarze warto też przypomnieć, że mamy bardzo unikatowy nawet w skali kraju ośrodek w Mocarzewie i też można na naszej stronie internetowej wyczytać, że to jest jeden z niewielu ośrodków, który oferuje bardzo wczesną pomoc osobom niepełnosprawnym. Drogi.
Mamy dobry powiat, bo bezpieczny powiat w sensie drogowym, ale powiem tak troszeczkę na przekór, że on jest moim zdaniem również niestety dzięki temu bezpieczny, że mamy słabe drogi. I to jest też pewien z priorytetów, ponieważ w tej chwili do Gostynina z Łodzi dojeżdżamy przez pół godziny. Mówię o odcinku pomiędzy węzłem Łódź Północ a Starostwem. Często z tego korzystam. Z Warszawy dojeżdżamy autostradą przez półtorej godziny. No i musimy do tych dojazdów z Torunia, prawda, autostradą A jeden też można doskoczyć bardzo szybko. I my musimy tutaj zadbać o to, żeby wewnątrz powiatu po tych drogach jeździło się zdecydowanie wygodniej, przyjemniej, bez otrząsania żarówek, tonięcia w tumanach kurzu, bądź też odkopywania zakopanych w błocie samochodów. Jesteśmy rejonem, do którego chcą przyjeżdżać osoby czy na wypoczynek, czy na, czy na jakąś inną rekreację i ta sieć dróg, która delikatnie mówiąc wymaga istotnych remontów, będzie przez nas kontynuowana. Zostały już tam, gdzie były możliwości terminowe, złożone odpowiednie wnioski o dofinansowanie unijne. Będziemy na pewno w tym roku aplikowali w programie przebudowy dróg lokalnych, popularnie nazywanych schetynówkami. Spróbujemy co najmniej jedną taką drogę powiatową w tym obszarze no, poddać istotnemu remontowi. Także no, drogi stały się jednym z naszych priorytetów, ale również to, co jest na drogach, prawda, czyli oznakowanie poziome. Problemem naszego kraju w zakresie bezpieczeństwa są wypadki na przejściach dla pieszych. Nie? Priorytetem jest oznakowanie przejść dla pieszych. Nie? I stąd między innymi brała się moja decyzja dotycząca wstrzymania realizacji projektu progu zwalniającego na ulicy Dybanka, bo uważam, że na dzień dzisiejszy ważniejsze jest odmalowanie dobrą farbą, która nie zejdzie po pół roku, co najmniej najważniejszych przejść dla pieszych, o ile nie wszystkich. Bo jeżeli dotychczas nie mieliśmy istotnych wypadków, to nie oznacza, że ich nie będzie. Drogi to transport, a transport to P K S. Kiedy rozpocząłem urzędowanie, dowiedziałem się, że mieszkańcy powiatu nie mogą wysiadać na dworcu zachodnim w Warszawie, czyli w miejscu, do którego byliśmy przyzwyczajeni od kilkudziesięciu lat. Dobrze, że reakcja pana prezesa P K S-u była reakcją rozumiejącą tą potrzebę. Rzeczywiście dzisiaj można powiedzieć znowu mieszkaniec powiatu może spokojnie czy wsiąść do autobusu, czy też wysiąść z autobusu na dworcu zachodnim w Warszawie. Praktycznie biorąc, lada chwila w Wydziale Komunikacji, pierwszy kwiecień, lada chwila, czyli pierwszy kwiecień, Będzie osoba, która będzie odpowiedzialna za realną analizę rozkładów jazdy, nie tylko przewoźnika, którym jest P K S, ale również wszelkich innych prze-, przewoźników, bo o ile z P K S-em udało się przynajmniej dla obywateli otworzyć dostępny rozkład jazdy autobusów, o tyle ciężko jest nawet mnie, gdybym chciał dzisiaj pojechać do Warszawy czy do Sanik autobusem, dowiedzieć się, kto przez Gostynin przejeżdża, gdzie się zatrzymuje, jaki czas mogę przeznaczyć na dostanie się do Sanik, Gąbina czy innej Łodzi, ponieważ mamy w tym aspekcie no, dosyć duże rozdrobnienie i jako, y, starostwo jesteśmy za politykę transportową powiatu odpowiedzialni, więc myślę, że to się niebawem stanie. Na razie uporządkowaliśmy tematy rozkładu jazdy. Przywrócono dzięki decyzji P K S-u, e, możliwość, e, pełniejszego wykorzystania drogi Warszawa-Gostynin. E, myślę, że tutaj za trzy cztery miesiące też, e, Państwo będziecie mogli się dowiedzieć, że, że, że ta, ta podróż będzie coraz lepsza. Zresztą nie dalej jak w sobotę, bo to jest rejon, gdzie mieszkam, rzeczywiście przy okazji zobaczyłem, że, że niektóre autobusiki już są, e, lepiej utrzymane, są przede wszystkim mniejsze, bardziej odpowiadają potrzebom i, e, podróż staje się dla mieszkańca po prostu bardziej, bardziej, e, spokojna, bardziej estetyczna, e, i szybsza, i szybsza. Następna sprawa, <clears throat> proszę Państwa, jeśli chodzi o temat, e, transportowy, to jest temat dworca autobusowego. Dworca autobusowego, tutaj jesteśmy w kontakcie z władzami miasta, e, rozważamy różne koncepcje. Nie ukrywam, że obok dworca autobusowego jest też cały czas poruszany temat dworca, e, P K P. Byliśmy w ubiegłym tygodniu wspólnie, e, w P K P w Warszawie. E, rozpoczęliśmy rozmowy, w tej chwili będzie drugi etap. E, no coś trzeba z tym budynkiem zrobić, coś trzeba z tym placykiem przy tym budynku zrobić. Na razie obiecano nam, że będzie przynajmniej doświetlony, bo kwestia doświetlenia tego placyku jest w gestii kolei. E, nasza ulica powiatowa, ulica Słowackiego jest dobra i jest tam oświetlenie na ten moment wystarczające. Punktem miękkiego podbrzusza jest przejście przez przejazd kolejowy na ulicy Czapskiego, a od strony budowlanej doprecyzowania wymaga status ulicy kolejowej. Także udało się nawiązać kontakty z P K P i prace w tym aspekcie są rozpoczęte. Niewątpliwie warto dzięki tutaj Państwa obecności przekazać Pewnego rodzaju apel. Szukamy pomysłu na dworzec P K P. Szukamy pomysłu na dworzec P K P, prawda? W jakiejś perspektywie dalszej to miejsce będzie na pewno bardziej żyło niż żyje dzisiaj, ale też bez nas tego się nie uczyni, także myślę, że nie będziemy tu może rozpisywali konkursu na pomysł. Niemniej, gdybyśmy my dzisiaj mieli czy powiatowy, czy inny pomysł na zagospodarowanie tego budynku, wydaje się, że, najchęt-, że kolej by się tego miejsca po prostu nie tyle pozbyła, co przekazała go na dość dobrych dla nas warunkach. Czy dla miasta, czy dla powiatu, a przede wszystkim dla ludzi. To byłoby to dobre, bo, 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 bo tam, mówiąc krótko, trochę, trochę straszy, nie mówiąc już o trudności komunikacyjnej związanej z przejechaniem pomiędzy ulicą Sportową a, a, a Słowackiego, albo zaparkowaniem samochodu na tym placyku przy y, dworcu P K P. Także w temacie transport uważam, że to jest y, dużo, jak na, jak na te parę miesięcy, ponieważ, ponieważ no to są sprawy i trudne, i wymagające no dos-, dosyć dużo y, kontaktów. Ostatnim takim może nie wprost związanym z transportem, ale dobrą informacją jest, y, no nie chcę tego nazwać dogadanie, ale na pewno już wypracowanie pewnej wspólnej linii postępowania pomiędzy obecnymi władzami P K S u a związkami zawodowymi. Mnie to bardzo w piątek ucieszyło, że ta inicjatywa, która została rozpoczęta wniesieniem tutaj do mnie pisma, została w sumie dość szybko pozytywnie zakończona. Jest pewien konsensus, jest pewien plan współpracy i, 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 i nie ukrywam, że w wiosnę niedzielną, kalendarzową weszliśmy z takim pozytywnym nastawieniem, że jeżeli się no, udają małe kroczki współpracy tam w P K S-ie, to może i gdzie indziej będzie się też udawało. A co to znaczy gdzie indziej? No, rozpoczęliśmy spotkania robocze z prezesami Arionu. Arion, wiadomo, stał się w tej chwili już właścicielem, dwudziestego trzeciego bodajże lutego syndyk masy upadłościowej sprzedał, prawda, szpital i rozpoczęliśmy z panami prezesami rozmowy na temat dalszych perspektyw. Cieszymy się z faktu, że szpital działa. Bolejemy nad tym, jak ciężko tam się dostać. I tutaj mamy ze strony P K S u zapewnienie, że ten problem zostanie w najbliższym czasie też rozwiązany tak, aby zarówno personel, jak i osoby odwiedzające pacjentów mogły tam się dostawać również za pośrednictwem komunikacji publicznej, a nie tylko samochodami prywatnymi, które potem zalegają miejsca przy szpitalu, utrudniają dojazd karetką pogotowia i generalnie czynią tam wrażenie pewnego rodzaju nieporządku.
Dobrze, że obie strony, czyli i właściciele szpitala, i władze powiatu chcą ze sobą rozmawiać. Te rozmowy stają się rozmowami i coraz bardziej dłuższymi, i coraz bardziej konkretnymi. W związku z powyższym też mam głęboką nadzieję, że te deklaracje dalszej współpracy dla dobra obywateli, bo szpital tam chce być, chce się rozwijać, chce uruchamiać jednostki okołoszpitalne, chce dokonywać zakupów u lokalnych przedsiębiorców. To są rzeczy, które na pewien sposób wyznaczają pewną perspektywę dalszą w ujęciu jej. Mamy nadzieję, że będzie dobrze. Nie wiadomo jak z Elgo, żeby przejść płynnie do następnego problemu, ponieważ wszystko dzisiaj w rękach nie naszych, tylko w rękach sądu, a tak naprawdę decyzji Urzędu Skarbowego w Radomiu, prawda? Tutaj cały czas temat jest monitorowany, czy uda się w tym zakresie osiągnąć konsensus w postaci tak zwanej likwidacji układowej, że nie będzie musiało dojść do likwidacji, do upadłości likwidacyjnej. Także tutaj też dużo czasu jest spędzane nad taką bieżącą analizą, bieżącym monitoringiem. I myślę, że generalnie rzecz biorąc można by przejść do oświaty, bo to jest nasza też nadzieja. Powiat zajmuje się oświatą ponadgimnazjalną. Mamy kilka bardzo ciekawych ofert edukacyjnych i to, co przez ostatnie dwa miesiące zabrało nam dużo czasu, to przede wszystkim wizyta u wiceministra edukacji, pana ministra Sławeckiego, wizyta w pionie dyrektorki szkolnictwa zawodowego, to poszukiwanie partnerów do tak zwanych klas patronackich. Ja nie będę w tej chwili zdradzał szczegółów, bo czekamy na wypowiedzi. Niemniej nasza koncepcja jest taka, o ile ogólniak ma, ten ogólniak przy ulicy Kościuszkiego ma generalnie być ofertą dla uczniów, którzy wybierają kierunki ściśle akademickie, o tyle pozostałe szkoły będziemy chcieli no bardzo, ale to bardzo konkretnie profilować w kierunku zawodowym. Rok dwa tysiące piętnasty jest rokiem szkolnictwa zawodowego w zakresie możliwości i postaramy się wykorzystać tą szansę, jaką nam i te środki unijne, i, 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 i pewna taka konkretność, prawda? Wybór szkoły o profilu zawodowym to jest pewien konkret. Poniekąd apeluję tutaj do kończących gimnazja, aby się tutaj bardzo pragmatycznie zastanawiali, jakiego typu kierunek obrać. Czy właśnie iść w kierunku akademickim, czyli studia, ogólniak studia, czy też nie skierować swoich kroków ku szkolnictwie konkretnym zawodowym. Była u nas delegacja Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej z Ciechanowa, z panem rektorem, z panem kanclerzem. Przedstawiono atrakcyjną w moim przekonaniu ofertę dla absolwentów szkół ponadgimnazjalnych właśnie w obszarze studiów zawodowych, czyli tych studiów, po których w moim przekonaniu zdecydowanie prościej znajduje się pracę, prawda? I, i to też zostało pozytywnie odebrane przez środowisko dyrektorów szkół. Niestety, niestety pieniądze na oświatę będą w tym roku mniejsze. Musimy sobie z tym poradzić w zakresie nie tylko budżetowym, ale w zakresie przygotowania takiej oferty dla uczniów i powiatu, i powiatów sąsiednich, żeby chcieli u nas pobierać naukę, z uwagi na to, że za tym uczniem przyjdzie pieniądz. Sam nie ukrywam, tutaj z panem naczelnikiem Kulińskim musieliśmy wgłębić się istotnie w sposób konstruowania wzoru na subwencję. Wiemy, na co wpływu nie mamy, ale wiemy, że w tych co najmniej trzech obszarach mamy pewien wpływ na to, co być może spowoduje, że nasza oferta będzie tutaj atrakcyjniejsza. Nie? Żeby zakończyć, priorytet będzie w szkolnictwie przede wszystkim właśnie zawodowym, a następnie otwieraniu kontaktów na typowo właśnie uzawodowione studia. A propos subwencji, warto w tym momencie no, przekazać taką informację, którą wprawdzie można znaleźć w mediach centralnych, ale trzeba ją powtarzać. Proszę Państwa, wartości subwencji oświatowej pomiędzy rokiem dwa tysiące czwartym a dwa tysiące czternastym wzrosły praktycznie biorąc o kilkanaście miliardów w skali kraju. Niemniej w tym samym okresie liczba uczniów spadła o dwadzieścia trzy procent. W związku z powyższym my i tak, mówiąc eufemistycznie, trzymaliśmy się dzielnie jako powiat gostyniński i w tym roku czeka nas poważne zadanie, zadanie przede wszystkim dla dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych, zadanie dla naszego referatu oświaty, żeby no, dostosować ten, ten materiał do, do tych potrzeb które, i tych możliwości, które nam życie tutaj e, nakreśla. Nie? I praktycznie biorąc, moim zdaniem, cóż, na koniec warto by przedstawić pewnego rodzaju cztery takie hasła, nie, w którym kierunku będziemy prowadzili nasze działania. Pierwszy kierunek to będzie ten kierunek, o którym powiedziałem, czyli rekreacja i wypoczynek. Postawiliśmy sobie cel w takim maksymalnie krótkim czasie stworzenie strategii rozwoju powiatu.
Mamy nadzieję, że dotrzymamy słowa i taka strategia w najbliższych miesiącach będzie społeczeństwu przedstawiona. To jest element prozdrowotny. My mamy tutaj historyczne, dobre fluidy szpitalne, prawda? Tu ludzie chcieli przyjeżdżać, żeby się leczyć i tu ludzie wiedzieli, że warto przyjechać, żeby się leczyć, bo jest czysto, jest bezpiecznie, jest cicho, nie? Może ten temat został zanadto zdominowany ostatnimi laty przez, i za, i zawłaszczony przez hasło termy i, i ten temat trzeba rozszerzyć, nie? Natomiast na pewno trzeba o nim myśleć, trzeba, trzeba, trzeba o nim pamiętać. I ostatnia sprawa to jest kwestia różnego rodzaju konferencji. Często w Warszawie, chcąc zorganizować konferencję dla stu do dwustu ludzi, gdzieś tam patrząc w, w okolice serca, chciałem, żeby to gdzieś się odbyło tutaj, prawda? No, mamy pewien kłopot z bazą infrastrukturalną i nie ukrywam, że na razie dokonaliśmy pewnego rodzaju objazdu terenów i rzeczywiście mamy no, niesamowite wprost smaczki, mamy, mamy potencjał, prawda? Już nie chcę tu wymieniać, żeby nie y, obrazić kogoś, kogo bym mógł pominąć, ale uważam, że w tym obszarze nie stworzenia tutaj w niedługim okresie pewnego rodzaju centrum konferencyjnego, bo tak jak mówiłem na sesjach czy na komisjach, mamy tylko pół godziny do Łodzi, mamy tylko półtorej godziny do Warszawy, mamy niecałą godzinę do Torunia i Bydgoszczy. To są walory niesamowite, które spowodują, że czy nurkowie, czy jacyś fanatycy turystyki rowerowej, czy pieszej, czy tej pałacowej, bo mamy na terenie powiatu niesamowitą ilość pałaców, które warto zobaczyć, które będzie nas obejmowało w lipcu dwa tysiące szesnastego roku, czyli Światowych Dni Młodzieży. Tutaj Andrzej podejmuje już działania na płaszczyźnie roboczej. Ja byłem na spotkaniu w styczniu u księdza biskupa. Pojawiło się tam naprawdę bardzo dużo samorządowców. Jesteśmy jako i region Mazowsze, i subregion yy, żywo zainteresowani takim aktywnym udziałem w tym przedsięwzięciu. Liczymy, że ci, którzy do nas dojadą tutaj za rok w lipcu, potem będą chcieli tu wracać, bo zauważyli, że mamy, że jest tutaj i czysto, i spokojnie, i bezpiecznie, i mamy ciekawe oferty dla gości. Z mojej strony to tyle.